Pan mecenas reprezentuje firmę KSP Legal Tax and Advisor.
Dziękuję bardzo, mam nadzieję, że będzie działać, tak? Będzie działać. Jeżeli nie mogę sobie poradzić z wyświetleniem, to z bitcoinami też sobie od strony technicznej na pewno nie poradzę, chociaż...
O, no jednak pan mecenas poradzi sobie.
O, jest. O.
I z bitcoinami też.
Witam serdecznie, dzień dobry, nazywam się Adam Roszyk, jestem adwokatem, pracuję w kancelarii KSP w Katowicach. Jesteśmy takim lokalnym oddziałem kancelarii międzynarodowej Dentons. I będę miał przyjemność powiedzieć parę słów na temat prawnej i praktycznej strony Bitcoina. Trochę pewnie w pewnych punktach będę dublował wystąpienie pana doktora Kisiela. Natomiast myślę, że to moje wystąpienie bardziej będzie takim wystąpieniem z punktu widzenia i praktyka, i prawnika cywilisty, niż prawnika na przykład prawnika finansisty, prawnika, który się specjalizuje w prawie finansowym. Dla mnie Bitcoin do niedawna, przez ostatnie kilka miesięcy stanowił taką ciekawostkę i tak mi się wydawało, że to bardzo długo ta instytucja nie wykroczy poza ciekawostkę dla kilku informatycznych zapaleńców. Konferencja w Toruniu na temat Bitcoin, którą organizował mój przedmówca Maciej Ziółkowski, pokazała, że już chyba jest ten czas, że zdecydowanie wykroczyliśmy poza granice ciekawostki, bo zainteresowanie było ogromne. Mnóstwo osób zdecydowało się na przybycie na tę konferencję i ich udział, aktywny udział, ogromne zainteresowanie pokazują, że ta instytucja już cieszy się zainteresowaniem i nawet jeżeli lada dzień nie zostanie jakby precyzyjnie uregulowana prawnie, to zacznie funkcjonować w obrocie. Ze swej strony powiem, że po tym moim udziale w konferencji, może powiedzenie, że telefony się rozdzwoniły, ale jednak kilka kontaktów w kancelarii było z zapytaniem o to, jak rozwiązać pewne praktyczne problemy z Bitcoinem. To pokazuje, że to, o czym będę mówił, to nie jest teoria, to już jest coś, co interesuje przedsiębiorców, interesuje inwestorów. I to przedsiębiorców, powiedzmy, z dużym stażem, z dużym doświadczeniem. To nie są początkujący przedsiębiorcy, to są doświadczeni biznesmeni, którzy mają różnego rodzaju pomysły, jak bitcoiny wykorzystać w obrocie, czy to wykorzystać same bitcoiny do tego, żeby na nich zarabiać, czy wykorzystać bitcoiny na przykład prowadząc sklepy internetowe i prowadząc sprzedaż za bitcoiny. Już takie sklepy funkcjonują. Nie ma ich na razie zbyt wiele, ale z tego co się orientuję, można całkiem, całkiem namacalne i materialne przedmioty za bitcoiny kupić, na przykład telefony komórkowe, bo spotkałem się z taką ofertą, także jest to jak najbardziej możliwe.
Ja chciałbym powiedzieć tutaj parę słów na takie dwa tematy. Po pierwsze, odnieść się może trochę do zagadnienia, czym bitcoin jest, zwłaszcza w takim ujęciu stricte prawnym, nie wchodząc jakby w kwestie ekonomiczne, finansowe. A w drugiej części chciałbym na paru takich praktycznych przykładach pokazać, jakie w chwili obecnej wiążą się ryzyka z używaniem bitcoinów, jak ten stan regulacji prawnej, czyli na chwilę obecną brak regulacji prawnej co do bitcoinów, wpływa na to, że obrót bitcoinami, wykorzystywanie w biznesie może być ryzykowne i może być trudne do zrealizowania w praktyce. Cieszymy się, że nie ma przedstawicieli Urzędu Skarbowego. Myślę, że w Toruniu mogli być, także...
Ale my podatki płacimy z dużą przyjemnością.
Tak, Maciej podatki płaci, także nie ma problemu.
Tak.
Na pewno w rozumieniu ustawowym bitcoin jest pieniądzem.
Się dużo zapłaci, dużo zarabiać.
Pieniądzem zgodnie z Konstytucją RP i chociażby z ustawą o Narodowym Banku Polskim są tylko banknoty i monety, które emituje NBP. A także bitcoin w tym prawnym znaczeniu pieniądzem nie jest. Nie jest też rzeczą w rozumieniu kodeksu cywilnego, dlatego że pod pojęciem rzeczy rozumie się tylko i wyłącznie przedmioty materialne, namacalne. W mojej ocenie, ale tu też podzielę opinię Macieja, że to jest tylko moja prywatna ocena i moje przypuszczenia. Trudno podeprzeć to tak naprawdę jakimiś opracowaniami, ustawodawstwem, stanowiskiem sądów czy urzędów skarbowych w szczególności, bo takich opinii na chwilę obecną nie ma. Ustawodawstwo na temat bitcoinów milczy i myślę, że również praktyczna wiedza i sądów, i organów podatkowych jest na chwilę obecną niemalże zerowa. W mojej ocenie jest to prawo majątkowe, czyli pewna wartość, niematerialna, która jednak z racji tego, że istnieje, że przedstawia właśnie pewną wartość majątkową, którą można wyrazić w pieniądzu i można ją wymieniać na inne przedmioty czy usługi. Można właśnie stwierdzić, że jest to rodzaj prawa majątkowego, podobnego jak na przykład prawo majątkowe do utworów, do znaków towarowych, do twórczości typu piosenka, wiersz, powieść, obraz i tak dalej. Prawda? Więc można, myślę, bitcoiny porównać do czegoś takiego. Jest też taki pogląd, że bitcoin jest rodzajem usługi, nie tylko jakby pomaga realizować usługi, na przykład usługi płatnicze, ale sam jest takim rodzajem usługi płatniczej. Zamiast przesyłać przelew za pośrednictwem banku, możemy kupić bitcoiny, przesłać bitcoiny, odbiorca sobie może wymienić bitcoiny na walutę na taką walutę, jaka go interesuje i dla niego jest, że tak powiem, przydatna i użyteczna. Również na gruncie na przykład ustawy o VAT bitcoin będzie usługą, dlatego że Ustawa o VAT przyjmuje taki dychotomiczny podział przedmiotu opodatkowania na towary i na usługi. Towarami są w zasadzie tylko i wyłącznie rzeczy, czyli składniki materialne, przedmioty materialne, natomiast wszystko, co nie jest towarem, jest usługą, więc tego na gruncie VAT-u na przykład bitcoin będzie usługą. Jeżeli chodzi o takie praktyczne problemy z bitcoinami, gdyby na chwilę obecną ktoś uruchomił w Polsce sklep, który oferowałby przyjmowanie płatności w bitcoinach, przy czym byłyby to płatności w bitcoinach w takim pełnym tego słowa znaczeniu, to znaczy nie taki mechanizm, który z tego co słyszałem funkcjonuje, że sklep oferuje sprzedaż za bitcoiny, ale de facto odbywa się to w taki sposób, że on wymienia po drodze bitcoiny na złotówki i przyjmuje złotówki, tylko gdybyśmy uruchomili taką działalność, że po prostu będziemy przyjmować jako płatność za towar lub usługę bitcoina, no to pojawia się szereg problemów. Pierwszy problem, pierwszy z brzegu można powiedzieć, sprzedaż konsumencka, ustawa o sprzedaży konsumenckiej, która przewiduje, że w przypadku sprzedaży towaru przez przedsiębiorcę na rzecz osoby fizycznej, która jest konsumentem, zatem która nie kupuje jej w związku z działalnością gospodarczą, taki konsument dysponuje pewnymi określonymi prawami. Może na przykład zwrócić towar bez podania przyczyny, w szczególności jeżeli sprzedaż odbywa się na odległość, czyli poprzez internet. Można taki towar zwrócić, odstąpić od umowy i bez problemu teoretycznie odzyskać płatność. Jeżeli dokonywalibyśmy takiego zakupu w sklepie, który przyjmuje płatności w bitcoinach, to mamy problem, bo sprzedażą zgodnie z kodeksem cywilnym jest wyłącznie przeniesienie własności przedmiotu materialnego w zamian za pieniądz, czyli pieniądz w rozumieniu ustawowym. Jako że bitcoin nie jest pieniądzem, wobec tego taka transakcja może zostać uznana za transakcję inną niż sprzedaż, w szczególności za transakcję zamiany, a do transakcji zamiany już ustawa o sprzedaży konsumenckiej się nie stosuje. Stosuje się co prawda odpowiednio przepisy kodeksu cywilnego o sprzedaży do umowy zamiany, ale nie stosuje się przepisów spoza kodeksu cywilnego, czyli z przepisów o sprzedaży konsumenckiej na przykład. Już taki kupujący ma praktyczny problem, jak chronić swoje interesy w przypadku takiej transakcji dokonanej w sklepie, który przyjmuje płatności bitcoinowe. Kolejny praktyczny problem: zaległości płatnicze. Bardzo często się zdarza powszechne zjawisko, że przedsiębiorcy nie utrzymują płatności na czas. W przypadku płatności w pieniądzu, w tym ustawowym znaczeniu, w złotówkach czy w innej walucie, zasadą jest, że nawet jeżeli to nie jest zastrzeżone w umowie, należą się w przypadku zwłoki odsetki. I najczęściej W umowach, zwłaszcza jeżeli to są umowy ustne, czy umowy zawierane w taki sposób, że jest tylko wysyłane zamówienie, to zamówienie jest potwierdzane. Nie przewiduje się wprost obowiązku płacenia odsetek, nie przewiduje się ich wysokości, początku, terminów naliczania itd. Ale tutaj z pomocą przychodzi kodeks cywilny, który stanowi, że jeżeli dłużnik opóźnia się z płatnością, to odsetki za zwłokę się należą, za opóźnienie się należą, niezależnie od tego, czy wprost to zostało przewidziane w umowie, czy też nie. Ta stopa jest określona ustawowo. Także bez konieczności jakby dodatkowych zapisów umownych zawsze w takim przypadku, w przypadku osoba, która nie otrzymała płatności, wierzyciel może się domagać odsetek. Jako że bitcoin nie jest pieniądzem w tym ustawowym znaczeniu, jeżeli będziemy dokonywać transakcji przyjmując płatności w bitcoinach, to w razie konieczności, w razie opóźnienia płatności nie będziemy się bez odrębnej, wyraźnej podstawy mogli domagać zapłaty odsetek od bitcoinów, czymkolwiek te odsetki miałyby być i w jakikolwiek sposób miały być naliczane, bo też nie ma jakiegoś oficjalnej stopy dla siłą rzeczy dla naliczania odsetek od bitcoina. Kolejny problem bardzo, bardzo praktyczny, jeżeli rozmawiamy o takim przedsiębiorcy, który oferuje swoje usługi lub towary za bitcoiny. Na chwilę obecną niestety kurs waha się bardzo mocno i tak już mam takie wrażenie, że na przeciągu ostatnich kilku miesięcy dość mocno się ustabilizował, bo w kwietniu to było 300 zł, niedawno podskoczyło do ponad 400, teraz jest znowu poniżej 400, więc w porównaniu do tego, co się działo gdzieś tam pół roku temu czy rok temu, to już i tak jest dużo lepsza sytuacja, ale i tak nadal jest to problem. Jeżeli prowadzilibyśmy działalność przyjmując płatności w bitcoinach, mamy problem z wahaniami kursów, mamy problem z przeliczeniem przychodu na złotówki, ponieważ na potrzeby rozliczeń podatkowych nie możemy zadeklarować w zeznaniu podatkowym przychodu w bitcoinach, więc musimy go wycenić w złotówkach. Nie wiemy, jak go wycenić, nie wiemy, nie ma oficjalnego kursu. A jeżeli przyjmiemy kurs, jeżeli my przyjmiemy kurs z danego dnia, może się okazać, że Urząd Skarbowy stwierdzi, że powinniśmy przyjąć kurs z tydzień później czy z tydzień wcześniej. W przypadku bitcoinów tydzień później, tydzień wcześniej to może być 25%, także rodzi to mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ryzyka. Już pomijając takie aspekty praktyczne, że nie wyobrażam sobie, jak przedsiębiorca, który dokonuje kilkudziesięciu czy kilkuset drobnych płatności codziennie, miałby na bieżąco przeliczać te transakcje, przeliczać wartość bitcoinów na walutę oficjalną i ewidencjonować to, czy to w księdze przychodów i rozchodów, czy w księgach rachunkowych. To są takie praktyczne problemy, które na chwilę obecną pewnie powodują, że bardzo wielu przedsiębiorców rezygnuje i nie wchodzi, że tak powiem, w ten biznes, bo nie są w stanie od strony praktycznej tych problemów rozwiązać. Kolejny problem, o czym wspomniał Maciej, należy jak najbardziej płacić podatki od wzrostu wartości bitcoin, bo jeżeli ktoś nabył bitcoiny 2 lata temu, kiedy były warte 5 czy 10 zł, a teraz są warte 390, to oczywiście z chwilą sprzedaży takich bitcoinów na giełdzie po 390 osiągną całkiem pokaźny przychód i z pewnością należy mieć na uwadze, że należałoby zapłacić podatek od wzrostu wartości bitcoinów. Tego problemu na przykład nie byłoby, gdyby bitcoin byłby zdefiniowany w taki sam sposób jak rzeczy ruchome, bo w przypadku rzeczy ruchomych, jeżeli sprzedajemy rzecz po 6 miesiącach od dnia nabycia, to wówczas nie ma problemu z opodatkowaniem. To, że bitcoin nie jest zdefiniowany i że raczej spełnia definicję prawa majątkowego niż rzeczy, rodzi te problemy podatkowe. Nawet jeżeli kupimy bitcoina i odsprzedamy go na drugi dzień, to teoretycznie powinniśmy rozpoznać przychód i zapłacić podatek. Kolejny problem, działalność gospodarcza. To było pytanie, multum pytań na konferencji toruńskiej, kwestia, która od razu zainteresowała praktyków, biznesmenów, inwestorów. Co z działalnością gospodarczą, bo każda działalność, która jest wykonywana w sposób zorganizowany i ciągły i w celu zarobkowym, spełnia definicję działalności gospodarczej. Wobec tego obrót bitcoinami zawodowy, zorganizowany spełnia definicję działalności gospodarczej. Co prawda na przykład inwestowanie na giełdzie z mocy definicji ustawowej nie jest traktowane jako działalność gospodarcza, no ale bitcoin jest póki co ustawodawstwu nieznany, więc siłą rzeczy nie ma takiego wyłączenia. Więc jest ryzyko, że obrót bitcoinami zostanie uznany za działalność gospodarczą. Więc nawet taki przeciętny użytkownik, amator, który tam raz na jakiś czas wymienia 1 czy 2 bitcoiny, może zostać uznany za przedsiębiorcę. Już podatek dochodowy to już jest mniejszy problem, natomiast jeżeli takiemu studentowi, który na przykład nie jest nigdzie zatrudniony, otrzyma żądanie zapłaty na przykład składek i zarejestrowania działalności, prowadzenia ewidencji i tak dalej, jest to duży problem. Kolejny problem, jeżeli chodzi o działalność gospodarczą, kopalnie, to o czym Maciej mówił, użytkownicy, którzy autoryzują te transakcje i prowadzą to, nazwijmy to, wydobycie bitcoinów, oni również prowadzą zorganizowaną działalność zarobkową. Powinni to opodatkować. Gdzie, jak górnicy działają w kopalniach, kopalnie są rozsiane po świecie. Jedna kopalnia może mieć komputery i użytkowników w różnych krajach na świecie. Gdzie to opodatkować, jak to opodatkować? Duży, duży, duży problem. Jeszcze jeśli można, jedno dosłownie zdanie. Na konferencji toruńskiej, kiedy spotkałem się z kolegami prawnikami, w ciągu 5 minut odkryliśmy Mnóstwo problemów praktycznych z bitcoinami. I taka ciekawostka. Największy moim zdaniem problem z bitcoinem dla obrotu na chwilę obecną. Jak wyegzekwować od dłużnika płatność w bitcoinach? Pieniądze można ściągnąć z konta, można zabrać z szafy, jeżeli ktoś trzyma w szafie albo pod poduszką. Bitcoina nie można, bitcoinów nie można przejąć. Komornik musiałby chyba mieć zezwolenie na stosowanie tortur, żeby móc wydobyć to hasło i klucz prywatny od dłużnika, który nie chce bitcoinów sprzedać. Także może to być niestety bardzo dobry sposób na ukrywanie majątku przed windykacją na przykład. Dziękuję Państwu bardzo.